Natomiast też jeżeli chodzi o te narzędzia, o których wspomniałeś, to zdecydowanie na przestrzeni tych czterech ostatnich lat, a tak naprawdę roku po pandemii, no to wystrzeliły, wystrzeliły wszystkie narzędzia i tak naprawdę biznes, który je sprzedawał, i czuliśmy to na serwisie. Zresztą widać to było po akcjach nawet różnych, różnych podmiotów, czy Cisco, czy, czy wspomnianego Zooma, że faktycznie te produkty stały się niezbędnikiem w zakresie nawet bezpieczeństwa, bo to w większości, wydaje mi się, tych poważnych biznesów, gdzie jest duży rynek konkurencji, dużo, dużo konkurencji, no jednak jest to zabezpieczenie, które powinno wystąpić w, podczas pracy zdalnej.
Mhm. Mhm.
Cały banking również, również za to zwraca na to uwagę, więc są branże, w którym było to olbrzymim wyzwaniem i te narzędzia, które powinny być już super doskonałe, niekoniecznie jeszcze takie były i potrzebowali bardzo szybko znaleźć te narzędzia i te firmy, które już były przygotowane do tego, miały dokładnie, to była ich złota era.
No właśnie. Wygrały wtedy.
I było to widać, było to widać, wystarczyło wejść na, na giełdę, zobaczyć sobie kilka, kilka pozycji akcji rosnących z dnia na dzień wtedy, w tamtym okresie. I to potem było odczuwalne też na, na, na serwisie, że te oferty pracy w ramach tego biznesu, który, który wzrastał, po prostu był niewyobrażalnie wysoki.
Okej.